Cześć, godzina 7, my na budowie. Kinga już tutaj sobie docinała takie kartoniki do wysyłki. Czego?
Łapaczy z drink kaczerów. Kaczerów!
Drink kaczerów.
Nie drink, dream.
Drink. O, dream. Łapacze snów czy coś takiego. No, a my dzisiaj sobie będziemy tak. Dokończymy tutaj tą przykręcimy, to zejdzie, nie wiem tam. Niedługo. To chwilkę. I pociągniemy już wiatroizolację od góry do samego dołu tam. No tu już mamy porobione, więc będziemy ciągnąć wiatroizolację. No i tutaj już później co? No dalej z wełną będę walczył. Ze stelażem na dole, łazienka, kuchnia. I w ten sposób zamkniemy tutaj, a później będziemy wełnować dach. Także do zobaczenia.
Floruś, chodź. Wyjdź.
Wychodzę, wychodzę. Trochę tam gorąco było, ale dałem radę. Jeszcze tylko ten jeden kawałek, to już od tej strony. I elegancko. Cześć, kolejny filmik. Fakt, że łączony. Część była robiona wcześniej tam, z Kingą byłem, no ale żeśmy musieli skończyć. Chwilka przerwy była na budowie. U nas pogoda w końcu, zaczął padać deszcz. Prawdziwki będą. <laughs> Także co? No przyjechałem 12 stopni, więc zapaliłem sobie w kominku. Tutaj już ciepełko daje. Trochę się delikatnie pali. Już. Ale cóż, dzisiaj plany są takie, że dalej będę wiatroizolację przybijał. A tutaj już sobie przygotowałem tam w międzyczasie, jak kawę robiłem. Już tutaj do docięcia następny pasek.
I tutaj jadę z tą ścianką. Skończę te ścianki, podocinam wszystko ładnie, podoklejam. A później cóż, no tak samo tutaj trzeba iść, powycinać, podoklejać, zejść na dół, kable poizolować, bo tam wychodzą kable i do kamer, i do oświetlenia zewnętrznego. Więc to trzeba będzie wszystko ładnie poobrabiać. Tam już też zrobione. Także łączymy wszystko w całość. Później zejdę dół, dokończę kuchnię i łazienkę. Czy dzisiaj? No nie wiem. Ale trzeba będzie to kończyć. I jedziemy później z wełną. I wełna tutaj na dachu. A coś telefon mi ostrości nie chce złapać, jak szybko pokazuje. Więc będzie troszkę wolniej. Dobra, ja sobie docinam i przybijam wiatroizolację dalej. O, ja już na dzisiaj kończę. A więc tak, tutaj już całość jest zaizolowane. Wszystkie szczególiki tutaj widać, jak zataśmowane wszystko. Dopiero tam przewiewu tutaj już nie czuć nic. Że tutaj jeden kabel, drugi kabel tam tak samo. Że już tutaj mam dookoła to wszystko, gdzie były kable, wszystko podeszczelniane, potem zrobione. Tutaj, gdzie to był pierwszy pokój, który zaczynałem, tu jest troszkę połatane, no ale tak wyszło. Człowiek się zawsze uczy na czymś pierwszym. Ale tu jak mówię, tutaj wszędzie jest poklejone, no tu tak, wszędzie poklejone, połatane. Nigdzie nie ma tu przewiewu. I teraz co? Tutaj to samo kable połapane. Tutaj nad kuchnią. Także też już tutaj tam kable połatane, wszystko ten. Tutaj oczywiście, tak jak z tej i z tej strony, tą membranę będę łączył z tą, żeby była ciągłość. A tutaj do góry. A do góry już tutaj sobie zacząłem. Jadę od tej ścianki.
I tak tutaj widać, wszędzie dookoła jest poklejone taśmą. Tą dwustronną do membran. Tutaj jest wszystko połączone. Pierwsza jest przyklejona ta. Tutaj będę musiał dokleić kawałek, żeby to wszystko połączyć. Bo tutaj już jest naddatek, nie ma problemu. A tam widzę nad tą będzie problem. Ale to taki problem, nie problem. No trzeba wyciąć kawałek. No i przy tym już schodzi. I tu już kawałki wszystko docinać, taśmować. Tutaj jeszcze z przodu trzeba będzie dociąć do ten kawałeczek. No tu już każdy kawałek osobno. I tak idę po kolei, będę szedł. I dookoła. Myślę, że to jutro ogarnę. O ile coś innego nie wypadnie. A jak nie, no to tam pojutrze. Pojutrze. Czasu mamy dużo. Także pomalutku sobie robię. Teraz czas jechać do domu, coś porobić. Zjeść obiad. Godzinka drzemki. I dalej coś porobić. A tu pogoda, jak widać, dalej ciapie. Czekamy, aż przyjdzie słońce i na grzyby, by się wybrać. Pozdrawiam. Coś nagram. To jest godzina 11. Tutaj mamy już w ten sposób, czyli ten bok już mam prawie. Teraz będę tutaj zaczynał. Tutaj doklejał, żeby to połączyć. I to doklejał do tego na taśmie. Więc żeby to było wszystko na szczelne. Teraz nie wiem, chciałem wam przedtem pokazać, ale oczywiście już to zalepiłem, a nie będę odlepiał. Ale tutaj, powiedzmy, jak były te kable przepuszczone, były dziury wycięte. O, w tych miejscach to będę teraz dobrze uszczelniał do ten. Tam między kable jeszcze trochę silikonu wrzucę, dopiero je zlepię. One będą wypuszczone za. Więc to trzeba wszystko dokładnie za ten zalepić. A nie wiem, czy dobrze pokazałem. Czy mi ten. Tutaj jeszcze między kable silikonu, żeby to wszystko na szczelnie, żeby nie dmuchało. Nie mam jak wam to pokazać. Przedtem chciałem, jeżeli, jak to było jeszcze tak niedoszczelnione. Bardziej z tej strony. O. Tutaj. Czemu to ma być na szczelnie? Tutaj czuć, jak wiatr wchodzi do środka.
W tym miejscu. Nie mam jak tego pokazać. Aczkolwiek zaraz zobaczymy. Może to będzie widać. Tam po prostu czuć, jak zimne powietrze wchodzi, gdzie już jest ograniczony. Wiatroizolacja już ogranicza. A latarka mi się nie zapali. Nie wiem, czy będzie widać, ale wam pokażę. Tu jest ta dziura. I nie wiem, czy widać, gdzie dym leci. Wchodzi prawie prostopadle do środka, więc tutaj bardzo mocno wieje z tej ściany kolankowej. Dlatego to wszystko trzeba jednym ciągiem poizolować. No i w to się teraz bawię. Szczelnie z membraną dachową. A tutaj, jak widać, wszędzie są powywijane też te dachowe, żeby do tego poprzylepiać. Więc to nie jest tak, że gdzieś tam później zostanie niedolepione czy coś. Tutaj wszędzie będzie podolepiane, jest pozostawiane, żeby się połączyć z wiatroizolacją, z tą membraną, która jest na dachu. No i trzeba to zrobić jak najlepiej. No. Im lepiej, to mniej będzie wiało. A jak będzie mniej wiało, to mniej wiatru i wpuszczonego zimna do domu. No, także sobie pomalutku. A u nas pada deszcz. Samochody jeżdżą. Także chwilę przerywka na papierosa i do pracy. O. Tu będzie taki widok z sypialni. Z balkonu. No tu balkon jeszcze nie robiony. Balkony to chyba na końcu będą. Tutaj. No. A okno w sypialni będzie takie. Cały dzień dzisiaj tutaj ciapię. Ale to bardzo dobrze. W końcu deszcz, w końcu może grzyby będą. Dobra, kończę palić, wracam do pracy.